Niektórzy ludzie mogą się pojawić pewnego dnia, że coś się zmieni, że niebo mówi, masa milczą, ale dusza zaczyna drżeć. Tak było ze świętą Faustyną Kowalską. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku w jednym ze swoich objawień przeniesiony widzę koniec świata. Ale dziś, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jego słowa zyskują nowe znaczenie. Znaki te są wszędzie wokół nas i są niepokojąco podobne do tego, co opisała. To, co zobaczyła święta Faustyna, nie było tylko wizją zniszczenia, ale ostrzeżeniem przed Bożym miłosierdziem, aby naród polski zwrócił się ku Bogu. Czy słyszysz to wołanie? Święta Faustyna zapisała w swoim pamiętniku, że w jednym z momentów najgłębszej modlitwy zobaczyła wielką chmurę okrywającą Polskę. Nie wyjaśniła szczegółowo, co to oznaczało, ale stwierdziła, że pośród burzy pojawiło się światło, odbicie serca Jezusa. Wielu teologów mistyków interpretuje ten czas jako czas cierpienia narodu, po którym nastąpi okres duchowego oczyszczenia. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym wszystko zaczyna się układać. Niestabilność społeczna, podziały wewnętrzne, zagrożenia zewnętrzne, a jednocześnie ludzie znów są na kolanach. Faustyna powiedziała, Bóg będzie musiał potrząsnąć narodami, aby się obudzili. A gdzie to wstrząsanie miałoby się zacząć? Dokładnie tutaj, w Polsce, nie jako kara, ale jako okazja do duchowego odrodzenia. Czy ty też tak czujesz? Czy twoje serce już się przygotowuje? W jednej z najbardziej symbolicznych wizji zapisanych w dzienniczku Faustyna pisze, że widziała ogień zstępujący z nieba, ale nie płonął on tak jak ogień na ziemi. Opisała to zjawisko jako światło, które ujawniało grzechy dusz i oświecało skruszone serca. Naukowcy interpretują tę wizję jako zbiorowe duchowe oczyszczenie, być może mistyczne i nieoczekiwane wydarzenie, które dotknie jednocześnie miliony ludzi. Teraz, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, wiele osób opowiada o snach, znakach na niebie, widziadłach i niewyjaśnionych doznaniach. Czy to może być niewidzialne światło, które Faustyna zobaczyła, jak zaczyna się objawiać? Czy to czas wewnętrznego objawienia, masowego nawrócenia? To, co ona nazywa uzdrawiającym ogniem, może już być wśród nas, ale niewielu? Zdaję sobie z tego sprawę. Czy jesteś gotowy, aby dotknęło cię to światło? Faustyna nie mówiła tylko o cierpieniu. Wyraźnie zaznaczyła, że Polska będzie miała do odegrania szczególną rolę w Bożych planach.
W mało znanej notatce napisała: z Polski wyjdzie iskra, która zasila świat na ostateczne przyjście Pana. Wielu kojarzy tę iskrę z Bożym miłosierdziem, inni z silną wolą polskiej młodzieży, a są i tacy, którzy twierdzą, że będzie to wydarzenie nadprzyrodzone, które umieści Polskę w duchowym centrum świata. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym, kiedy świat zdaje się być na skraju moralnego, ekonomicznego i duchowego upadku, powraca pytanie, czy Polska będzie ołtarzem, na którym zostanie dokonany ostateczny wybór, wiara czy potępienie. To, co zobaczyła, być może nie było proroctwem zniszczenia, lecz boską misją. Misja, która właśnie się rozpoczyna. A ty? Czy zdajesz sobie sprawę, jaka jest twoja rola w niej? W klasztornej ciszy Faustyna usłyszała wewnętrzny głos, czysty, stanowczy, niemal rozpaczliwy. Polsko, obudź się, bo twój czas nadchodzi. To zdanie, zapisane w jego pamiętniku, rozbrzmiewało przez dziesięciolecia niczym tajemniczy szept, ale teraz, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, brzmi jak ostrzeżenie. Świat staje się coraz bardziej zagmatwany. Podzielone rodziny, zagrożona wiara i grzech stający się prawem. A pośród tego wszystkiego Polska, naród, który na swojej ziemi nosi męczenników, świętych i obietnice, jest ponownie wzywana. Być może czas przebudzenia, który zobaczyła Faustyna, właśnie się zaczyna. Być może zegar proroczy tyka w samą porę, by Polacy stali się światłem dla świata. A ty zamierzasz zignorować ten głos? Czy zamierzasz się z nim zmierzyć? Do najbardziej obawianych objawień przypisywanych świętej Faustynie należy zaliczyć mroczny fragment, owiany tajemnicą i głęboką modlitwą. Wielu badaczy mistycyzmu katolickiego uważa, że w trakcie jednego ze swoich duchowych ekstaz miała wizję przypominającą starożytne ostrzeżenie o trzech dniach ciemności, czasie absolutnej ciszy, całkowitej ciemności i duchowego terroru, który miał spaść na świat. Faustyna opisała czas, w którym żadne fizyczne światło nie przetrwa, pozostanie tylko światło wiary. Zobaczyła opustoszałe ulice, usłyszała krzyki dochodzące z domów i aniołów przechodzących obok, znaczących krwią tych, którzy mieli pieczęć Boga. Ona płakała. Najbardziej bolała ją nie kara, ale utrata wiary, która miała doprowadzić tysiące ludzi do śmierci w rozpaczy. Co nam to mówi? Czy wydarzenia roku dwa tysiące dwudziestego piątego, eskalacja konfliktów, ekstremalne Zjawiska pogodowe, ostrzeżenia duchowe przygotowują nas na ten czas ciemności? Czy to może być powodem, dla którego tak wiele osób śni o ciemności, zapalonych świecach, modlitwach o ochronę? Faustyna jasno dała do zrozumienia, że jedyną ochroną w tym czasie będzie nieustanna modlitwa, silna wiara i ufność w Boże miłosierdzie. Czy zbliżamy się do tego momentu? Czy świat, a zwłaszcza Polska, jest gotowy na próbę, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczył? A może wielu nadal śpi, wierząc, że to wszystko jest przesadą i wymysłem? Faustyna prosiła ze łzami w oczach i różańcem w rękach, aby nikt nie szydził z objawień przychodzących z góry. Niech każdy będzie czujny, uważny i pokorny. Niebo daje nam znaki, ale niewielu ma oczy, aby je widzieć. A ty? Czy przygotowałeś swoją duszę na godzinę, gdy wszystko ucichnie i tylko ci, którzy wierzą, będą stać na nogach? Podczas gdy wielu spodziewało się katastrof, Faustyna widziała coś więcej niż tylko zniszczenie. W głęboko poruszającej wizji opisuje, jak widziała Polskę na kolanach, nie ze strachu, ale z wiary. Tysiące ludzi modliło się w ciszy, ze łzami w oczach trzymając różańce i przywołując Boże miłosierdzie. A ponad tą sceną zbiorowej wiary zobaczyła otwierające się niebiosa. Nie była to wizja końca, lecz nowego początku. Cierpienie, które je poprzedziło, było rzeczywiste, ale nie wieczne. Na niebie pojawił się anioł z ognistym mieczem, ale nie zaatakował. Po prostu patrzył. Za nim rozpościera się błękitny płaszcz, okrywający kraj niczym niebiańska ochrona. Nad nami ukazała się Matka Boska, płacząca, ale jednocześnie uśmiechnięta. Było tam napisane, kiedy Polska będzie płakać ze skruchy, Bóg powiedział jej wielkie rzeczy. Gdy Polska będzie płakać ze skruchy, Bóg pokaże jej wielkie rzeczy. Faustyna zrozumiała, że nie jest to odosobniona kara, lecz oczyszczające doświadczenie. A Polska będzie duchowym azylem, krajem modlitwy pośród chaosu, latarnią morską dla innych narodów. W czasach kryzysu moralnego Bóg nie zabiega o władzę polityczną ani bogactwa. On szuka czystych serc i zgiętych kolan. I to jest sekret przetrwania. Prosta modlitwa, cichy post, szczere przebaczenie. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym jesteśmy do tego wzywani. Polskie kościoły znów się zapełniają, zapalają się świece, różańce wracają do rąk starszych i dzieci.
Czy to jest czas żniw, który widziała Faustyna? Czy pośród rozpaczy będziemy świadkami cudów? Czy będziemy gotowi uklęknąć nie ze strachu, lecz z miłości? Ponieważ niebo czuwa, a zegar łaski wciąż tyka. A ty włączyłeś już światło? Święta Faustyna relacjonuje, że podczas jednego ze swoich najintensywniejszych spotkań z Jezusem usłyszała zdanie, które mocno wybrzmiewa w obecnych czasach. Nie wszyscy, którzy mówią Panie, Panie, jasne ocaleni, ale ci, którzy mnie naprawdę kochają, ich wybiorę. To stwierdzenie skłania nas do głębokiej refleksji. Ilu ludzi tylko udaje, że ma wiarę, ale nie żyje prawdziwą miłością do Boga. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym świat przeżywa kryzys autentyczności duchowej. Wielu chodzi do kościoła, ale się nie modli. Wielu się modli, lecz nie przebacza. Wielu mówi wierzę, ale swoimi czynami zaprzecza Chrystusowi. I właśnie ten scenariusz Faustyna z bólem w sercu przyjęła. Czas, w którym wiara zostanie wystawiona na próbę nie poprzez prześladowania fizyczne, lecz poprzez duchowe oszustwo. Nawet wewnątrz Kościoła dochodziłoby do podziałów, niejasnych doktryn i degenerujących się przywódców. A pośród tego labiryntu pozorów Jezus wybierał maluczkich, tych, którzy kochają w milczeniu, tych, którzy cierpią z wiarą, tych, którzy przebaczają, nawet jeśli nie są zrozumiani. Faustyna widziała to wyraźnie. Zwykli ludzie zostali naznaczeni światłem, jakby zostali wybrani do czegoś większego. Nie podawała imion ani dokładnych dat, ale zawsze powtarzała: miłość będzie ostatnim znakiem rozpoznania dzieci Bożych. Miłość będzie ostatnim znakiem rozpoznającym dzieci Boże. Zmusza nas to do zastanowienia się, czy my również do nich należymy? Czy nasza miłość jest prawdziwa, czy tylko zwyczajowa? Czy szukamy obecności Boga, czy tylko ulotnych błogosławieństw? W takich czasach niebo nie szuka tłumów, ale serc chętnych do posłuszeństwa, miłości i wytrwałości, nawet jeśli wszystko wydaje się rozpadać. I może dlatego Faustyna została wybrana na apostołkę miłosierdzia, ponieważ żyła tą miłością pośród cierpienia. A ty? Czy chcesz, aby Bóg cię znalazł, nawet jeśli świat cię nie dostrzega?
W wizji naznaczonej ciszą i powagą Faustyna opisała scenę, którą niewielu odważyłoby się zinterpretować w całości. Widziała aniołów rozmieszczonych na całym świecie, stojących nieruchomo i patrzących na ziemię poważnymi, niemal smutnymi twarzami. Nie chwalili i nie śpiewali. Byli w oczekiwaniu. Napisała, stali w milczeniu, a ich spojrzenie przeszywały dusze. Czekali na ruch. Oczekiwali boskiego rozkazu. To ujawnia coś przerażającego i jednocześnie głęboko duchowego. Nadchodzi moment, w którym całe niebo czeka na odpowiedź ludzkości. Innymi słowy, aniołowie mogą działać tylko wtedy, gdy wybieramy łaskę lub grzech. A według słów Faustyny, gdy modlitwa staje się intensywniejsza, gdy kolana dotykają ziemi i serce się otwiera, aniołowie ruszają, chronią, ratują, walczą z niewidzialną ciemnością. Ale gdy pojawia się chłód, pycha, kpina z wiary, oni po prostu patrzą, milczą, czekają. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym obraz ten wydaje się bardziej aktualny niż kiedykolwiek. Toczy się niewidzialna walka i każdy nasz gest zasila jedną ze stron tej duchowej wojny. Faustyna widziała wyraźnie. Niebo pochyla się nad szczerą modlitwą, lecz milczy przed ludzką pychą. Dlatego tak bardzo nalegała na odmawianie koronki do miłosierdzia Bożego, bo ta modlitwa porusza aniołów. Powiedziała, że kiedy modlimy się z wiarą, wokół naszego domu gromadzi się niebiańska armia. Wyobraź sobie, ilu tragedii udało się uniknąć dzięki temu, że jakaś babcia modliła się w nocy sama. Ile wojen udało się opóźnić, bo dziecko odmówiło modlitwę z czystym sercem. Aniołowie czekają. I każdy z nas ma moc, by poprzez wiarę je uaktywnić. A ty, czy zaprosiłeś aniołów bożych, aby strzegli twojego domu tej nocy? Święta Faustyna w swoich ostatnich dniach powiedziała z pewnością, która głęboko poruszyła duszę wokół niej, aby być zbawioną przez ducha. Ale nie będę się lękać. Wszystko było już napisane, ale wielu nie chciało słuchać. I dziś, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, nie da się temu zaprzeczyć. Znaki, które ona widziała, są przed nami. Duchowy chaos, podziały w rodzinach, pogarda dla wiary, milczenie kościołów, coraz częstsze katastrofy, szepty z nieba ignorowane przez tak wielu. Wszystko to zdaje się potwierdzać, że proroctwo nie było metaforą, ale wezwaniem. Polska, jak ją postrzegała, znajduje się w centrum niewidzialnej bitwy. Nie wojna broni, lecz wojny serc. Wojna pomiędzy światłem i ciemnością, pomiędzy pychą i pokorą, pomiędzy człowiekiem i Bogiem.
Faustyna nie tylko zostawiła ostrzeżenia, zostawiła także wyjście, koronka do miłosierdzia Bożego, całkowite zaufanie woli Bożej, praktyka spowiedzi, postu i Eucharystii. To nie są tylko rytuały, to broń duchowa, ponieważ to, co ma nadejść, będzie wymagało czegoś więcej niż słów, będzie wymagało żywej wiary. Ostatnie przesłanie Faustyny nie było pełne strachu, lecz nadziei. Powiedziała ne, kiedy wszystko się będzie stracone, następnie przyjdzie światło. Gdy wszystko będzie wydawać się stracone, nadejdzie światło. Proroctwo dotyczące roku dwa tysiące dwudziestego piątego nie dotyczy zniszczenia, lecz wyborów. A ty, który tu trafiłeś, nie znalazłeś się tu przez przypadek. Niebo wzywa, a co teraz zrobisz?